Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Druga gala boksu amatorskiego w Zaklikowie. Jest z nami Marek Sikora, wiceprezes Lubelskiego Okręgowego Związku Bokserskiego i dyrektor Urzędu Marszałkowskiego Wydziału do Spraw Sportu. Panie Marku, ta impreza to pana inicjatywa. No piękna inicjatywa, tak jak widzimy tu wspaniałe walki, dużo kibiców. No brawo.
No. E, chyba już teraz mogę się przyznać, że rzeczywiście e, no ten pomysł tutaj e, na tą galę no, zrodził się rzeczywiście e, w takim tutaj kontakcie z, z lokalnymi e, ludźmi, z tych właśnie z komitetu organizacyjnego. E, temat podchwycił wójt, no i rzeczywiście jesteśmy świadkami już e, drugiej gali. Widocznie ta pierwsza zapracowała na to, że mieszkańcy Zaklikowa, tej gminy, okolic, e, to są już chyba wytrawni, wytrawni kibice. Chcą oglądać boks.
To szczególnie cieszy, że w takich małych miejscowościach, Zaklików to około trzy tysiące mieszkańców, że tutaj do nich może zawitać ten wielki boks, bo przecież Mateusz Gątnicki to młodzieżowy, brązowy medalista mistrzostw Polski, Dawid Iwiński to wicemistrz Polski juniorów. Było jeszcze paru zawodników z Podkarpacia, mistrzów Polski juniorów, kadetów.
E, wydaje mi się, że rolą działaczy sportowych jest między innymi, a może nawet przede wszystkim, robienie wszystkiego, co możliwe, żeby stwarzać warunki naszym zawodnikom. W tym wypadku oczywiście nam na sercu najbardziej leżą zawodnicy z naszego kręgu, ale patrząc szerzej, e, dzięki właśnie takiej imprezie mogą, możemy e, i zmobilizować, i dać kolejną szansę na, na to, żeby e, sprawdzić się ze swoim e, poziomem sportowym zawodnikom. E, jednocześnie dając radość e, kibicom właśnie z takich małych miejscowości. E, ten cel popularyzowania dyscypliny myślę, że w ten sposób realizuje się chyba no tak naj, najlepiej. No, zresztą takie było moje założenie.
Panie pre... Panie prezesie, liczba klubów na Lubelszczyźnie w tej chwili jest rekordowa. W latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, kiedy boks w Polsce kwitł, na Lubelszczyźnie nie było tylu klubów co teraz. Myśli pan, że tu i w Zaklikowie też jest szansa, że właśnie po tym drugim turnieju, może za rok, po trzecim zostanie zawiązana sekcja bokserska, że, że będą tu chłopcy młodzi rywalizować?
E, wydaje, wydaje się, że jest taka szansa e, i byłaby to naturalna kolej rzeczy. E, Stalowa Wola jest bardzo silnym ośrodkiem bokserskim. Może dzisiaj e, troszeczkę blask jest troszeczkę może nie tak wielki. E, mamy przecież i do Lublina niedaleko. Tu rzeczywiście e, Zaklików jest jak gdyby trochę na styku. E, będziemy na tym pracowali, żeby pozyskać e, po prostu szkoleniowców, bo ich trochę nam brakuje we wszystkich okręgach. E, I sądzę, że jeśli będziemy mieli szkoleniowców, to znajdą się tutaj Opiekunowie, no mam na myśli również oczywiście i e, środowisko gotowe sfinansować działalność klubu. Mam wrażenie, że po tych galach e, zaklikowianie i mieszkańcy tej gminy zapragną mieć swojego reprezentanta.
Panie prezesie, odbiegnę w tej chwili od gali w Zaklikowie. Za nami Mistrzostwa Polski juniorek, a także juniorów w Grudziądzu, gdzie rywalizowali chłopcy. Zdobyliśmy dwa medale. Adrian Kowal został mistrzem Polski. Z kolei w rywalizacji dziewcząt w Krynicy tam żadnej z naszych zawodniczek nie udało się dotrzeć do strefy medalowej.
E, bardzo cieszą postępy chłop, chłopców. Wiemy, że poziom e, generalnie podnosi się w tej chwili e, e, rywalizacji. Nawet to, to, o czym mówiliśmy na początku, że jest coraz większa liczba klubów na Lubelszczyźnie, ale inne okręgi też nie, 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 nie są uśpione, wręcz przeciwnie. Więc te medale bardzo cieszą. Jest to nadzieja nasza na to, że Lubelszczyzna w rankingach P Z B będzie szła do góry.
Panie prezesie, ale nie szkoda, że nie ma następczyni Karoli Michalczuk. Te wspaniałe sukcesy. Była mistrzyni świata, dwukrotna mistrzyni Europy, dwanaście tytułów mistrzyni kraju.
Właśnie, to znaczy, szczerze mówiąc, szczerze mówiąc, nie wiem właśnie, jak to się dzieje, dlatego że no, jest kilka przecież klubów, które szkolą kobiety.
I tu na tym polu no nie, wi- nie widzimy następczyni.
Wydawało, wydaje się, że już pewne efekty powinny przychodzić. Oczywiście te efekty na poziomie okręgu to jest jeszcze za mało. Liczba dziewcząt, które uprawiają boks. Może coś z tego będzie, ale chyba na razie nie widzimy nikogo, kto byłby mógł, kto mógłby przejąć pałeczkę po Karolinie. To jest bardzo duży problem.
Dzisiaj Karola gościła w Zaklikowie. To piękny gest gospodarzy. Zaprosili było mistrzynię świata, dwukrotną mistrzynię Europy, olimpijkę jedyną z Londynu polską. W bardzo dobrym kierunku to wszystko zmierza tutaj.
Mógłbym zadać przewrotnie pytanie, a kogóż by mieli zaprosić w takich okolicznościach? Przecież, no, co prawda Karola jest, pani Karolina Michalczuk jest naszą zawodniczką z Lubelszczyzny, no ale przecież to nie jest tak daleko. I, i oddziaływanie tutaj na, na, na zaklików naszego całego regionu jest absolutnie duże. I bardzo się cieszę, że Karolina przyjęła zaproszenie e, pana wójta. E, Z drugiej strony e, właśnie dla tych kibiców, e, przez taki szacunek, że przychodzą, chcą kibicować, e, udział, to, że wystąpiła, opowiedziała o swojej pięknej historii, karierze, no to, to jest coś, co ci ludzie tutaj na miejscu, ale i dla Karoliny myślę, to będzie takie miłe, miłe wspomnienie. A dla rangi tej gali to jest oczywiście no, taki wyróżnik i, i ranga idzie w górę.
Wójt Zdzisław Wójcik zapowiedział przed kamerą paco kropka p l, że za rok na pewno odbędzie się trzecia gala boksu amatorskiego w Zaklikowie.
Naprawdę tak powiedział? No to
Zatem do zobaczenia, panie prezesie, za rok. Wierzymy, że impreza będzie jeszcze lepsza, aczkolwiek trudno mi sobie wyobrazić, żeby w boksie amatorskim, tutaj takim lokalnym w stricte wydaniu, zrobić jeszcze lepszą imprezę jak, jak ta dzisiejsza.
Tak, poważnie, tak jeszcze nawiązując, bardzo się cieszę, bo to znaczy, że pan wójt dostrzega wartość, myślę, że również taką promocyjną dla miejscowości poprzez sport, że można poprzez sport na odpowiednim, wysokim poziomie jednak również świetnie promować swoją gminę. I z przygotowań do pierwszej, teraz do drugiej gali wnoszę, że i po stronie pana wójta, i po stronie Komitetu Organizacyjnego jest ogromne zaangażowanie i dzięki temu współpraca nasza jest po prostu przyjemna. I bardzo się cieszę z tej deklaracji, że spotkamy się tutaj za rok. Postaramy się, żeby nie było gorzej.